Pisklęta, które wykluły się w klatce umieszczonej na kominie wejherowskiej ciepłowni OPEC, zostały zaobrączkowane. Akcję obrączkowania przeprowadzili ornitolodzy ze Stowarzyszenia na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół. Gniazdo pustułek znajduje się na wysokości 40 metrów. Wczoraj zaobrączkowanych zostało 5 piskląt.
Dla nas badających te ptaki jest to o tyle istotne, że pozwala nam na poznanie i śledzenie dalszych losów piskląt, które opuszczą nasze gniazdo. Dzięki założonym obrączkom obserwacyjnym możliwy jest ponowny odczyt takich ptaków i jednoznaczne stwierdzenie, z którym osobnikiem mamy do czynienia.
Sokoły obrączkujemy po to, żeby wiedzieć, dokąd latają, gdzie się przemieszczają, gdzie znajdują swoją parę, skąd jest drugi osobnik, żeby wiedzieć, czy zostają w Polsce, czy lecą za granicę.
Wydarzenie było też okazją, by porozmawiać o planach modernizacji ciepłowni.
Dzisiaj komin służy głównie temu, żeby odprowadzać gaz, dwutlenek węgla i inne gazy wynikające ze spalania miału węglowego, którym dzisiaj głównie ogrzewamy Wejherowo. Natomiast z czasem, w ciągu kilku lat, 5 lat, ten komin przestanie pełnić tę funkcję, będzie już wtedy wyłącznie podstawą pod gniazdo sokołów.
Na tych terenach planowana jest rewolucja tak naprawdę energetyczna, jeżeli chodzi o miasto Wejherowo. Planowane inwestycje przez OPEC, o których rozmawialiśmy niedawno na konferencji, która odbyła się w Wejherowskim Centrum Kultury. Zmiana, która wyeliminuje węgiel, a wprowadzi nowoczesne źródła energii dla mieszkańców naszego miasta.
Ten komin jest taka nadzieja i to jest pierwsza taka jaskółka, można powiedzieć, może pustułka bardziej, która pokazuje, że zmieniamy zupełnie myślenie. Zmieniamy myślenie o Wejherowie, zmieniamy myślenie o województwie pomorskim i w ogóle o Polsce, o tym, że energetyka i energia nie muszą być opierane na kopalinach, ale można je czerpać także ze słońca, z wiatru, z procesu rozszczepienia jąder atomu, a także z wody czy z innych źródeł, które są odnawialne, które są bezpieczne dla środowiska.
Akcji towarzyszył pokaz pszczelarski połączony z degustacją miodów z pasieki znajdującej się na terenie wejherowskiej ciepłowni.
Pszczoły są, wiadomo, są takim markerem jakości środowiska. Jak tą pasiekę utworzyliśmy, stoją tu w tej chwili 4 ule. Przez kilka lat miód był dawany do badań, konkretnie na zawartość metali ciężkich. Po prostu nas interesowało, czy jest jakiś tutaj wpływ na przykład komina elektrociepłowni, czy jakichś pyłów po prostu na środowisko naturalne. No jak już mówiłem, pszczoły są tym markerem i dzięki tym badaniom udało nam się udowodnić, że takiego wpływu nie ma. No jeśli jest, no to jest naprawdę znikomy, w zasadzie niewykrywalny dla laboratoriów.
OPEC ogłosił plebiscyt na imiona dla wejherowskich pustułek. Propozycje zgłaszać można do 19 lipca na adres podany na ekranie. Pustułki obserwować można za pośrednictwem kamer dostępnych na portalu nadmorski24.pl.